Poznajmy Edytę Golec, utalentowaną wokalistkę i filar zespołu Golec Uorkiestra, której artystyczna droga stoi przed fascynującym dylematem: kontynuować wspólne sukcesy z rodziną czy spróbować sił w karierze solowej. Edyta wraz z braćmi Golec uchyla rąbka tajemnicy na temat współpracy i możliwości solowych projektów. Jakie wyzwania i decyzje przed nią stoją? Czy potencjał talentu może prowadzić do nowych muzycznych horyzontów, czy pozostanie wśród sprawdzonego teamu? Zapraszamy do refleksji, co decyduje o artystycznym sukcesie, bezpieczeństwo zespołu czy odważna indywidualność? Jakie są wasze przemyślenia?
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.
Bracia Golec postanowili otwarcie podzielić się swoimi przemyśleniami na temat współpracy z wokalistką Edytą Golec, co miało miejsce w jednym z ostatnich wywiadów. Ich wypowiedzi rozwiewają wcześniejsze spekulacje na temat jej ewentualnej kariery solowej, jednocześnie dostarczając nowych informacji na temat przyszłości muzycznej zespołu. Edyta Golec, która od początku stanowi kluczowy element zespołu i jest żoną Łukasza, w pełni odnajduje się w tej roli zawodowej. Mimo wymagającego charakteru pracy, nie kryje, że uczestnictwo w grupie przynosi jej ogromną satysfakcję. Kilka miesięcy temu, w rozmowie z Pomponikiem, Edyta przyznała, praca w Golec Uorkiestrze wymaga dużego nakładu twórczego i tutaj się świetnie w tym sprawdzam, spełniam. W jednym z najnowszych wywiadów dla Pomponika, Łukasz i Paweł Golcowie wypowiedzieli się entuzjastycznie na temat współpracy z Edytą, nie kryjąc, że wszystko układa się znakomicie. Z wielkim uznaniem odnoszą się do jej dokonań artystycznych i choć obecnie działają razem, to nie wykluczają możliwości solowej kariery Edyty. To interesujący pomysł. Edytka ma niesamowity potencjał, pisze, komponuje, śpiewa. Na nowej płycie znajduje się kilka jej autorskich utworów. Na tę chwilę idziemy razem jako zespół, pod jednym szyldem, podkreślili. Muzycy zauważyli również, że aby solowa ścieżka kariery Edyty odniosła oczekiwany sukces, musiałaby być oparta na starannie dobranym repertuarze artystycznym. Nie wykluczamy takiej możliwości. Życie przynosi różne scenariusze. Chociaż nasza grupa jest sprawdzona, Edyta musiałaby sięgnąć po naprawdę dobry repertuar, który przyciągnąłby słuchaczy, dodali na zakończenie.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.